Witam Was w moim nowym filmiku na kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić perfekcyjne ombre w dosyć łatwy sposób. Ja tutaj mam trzy farbki Loreal Colorista, ale Wy możecie użyć jakich tylko chcecie, to jest tylko przykład. I będę używać tylko dwóch kolorów, nie trzech, bo to będzie takie dwukolorowe ombre. I będę to wykonywać na sztucznych włosach, ale to też jest tylko w celu prezentacji, więc zaczynamy. Kiedy nie wiemy, jaki kolor połączyć z którym, zwłaszcza kiedy robimy kilkukolorowe ombre, warto sobie zrobić jakby taką mapę kolorów, tak jak tutaj. Mieszałam jedno z drugim, żeby zobaczyć, co się ze sobą ładnie połączy, co będzie ze sobą współgrało. I w mojej metodzie wykonywania ombre będziemy tworzyć taki kolor przejściowy, aby jeden kolor w drugi tak płynnie przechodził. I ja tutaj właśnie zrobię ombre czerwono, znaczy właściwie bordowo-fioletowe. I właśnie, żeby ten kolor przejściowy miał odpowiednią barwę, łączę tu te kolory, aby wiedzieć, w jakim stosunku mniej więcej je połączyć, kiedy już będę chciała je pofarbować. I dowiedziałam się, że kolor bordowy bardzo dominuje, czy to nad turkusowym, czy to nad fioletowym, więc go wystarczy dodać dosłownie odrobinkę, żeby powstał ładny kolor. I teraz zaczynamy od nakładania farby. Ja zaczynam od koloru bordowego. Zaczynam od końca. Do nakładania ombre zdecydowanie rekomenduję użycie pędzelka. Warto sobie przełożyć farbę do kubeczka, będzie nam po prostu prościej.
Musimy się postarać, aby nałożyć dokładnie farby na włosy do mniej więcej równej wysokości, ale tu nie musimy tworzyć żadnych nie wiadomo jakich przejść czy coś takiego, ponieważ właśnie stworzyliśmy nasz kolor przejściowy i one nam się ładnie ze sobą połączą, więc jeżeli chodzi o to, nie musimy się starać. Ważne, aby dokładnie pokryć włosy. I teraz przechodzimy do naszego koloru przejściowego. Dodajemy odrobinę czerwonego, tak jak wcześniej mówiłam, że on bardzo właśnie dominuje, więc tylko odrobinę. Dokładnie mieszamy. Ja do tego używam mniejszego pędzelka, ale to nie jest jakieś konieczne. Ważne, aby farby były dobrze ze sobą wymieszane. I tutaj nakładając farby na włosy nie musimy tworzyć żadnych przejść, one nam się ładnie same połączą, ponieważ różnica między tymi kolorami nie jest jakaś bardzo duża, więc po prostu musimy się starać, aby dokładnie pokryć włosy mniej więcej do równej wysokości. I tyle. Teraz przechodzimy do koloru fioletowego. W tym przypadku musimy się bardziej postarać, ponieważ nasz naturalny kolor włosów, w tym przypadku jest to blond, będzie przechodził do fioletowego i w przypadku blondu jest to o tyle trudne, że jest to jasny kolor i wszystko widać. A więc, aby ombre ładnie wyszło, zaczynamy nakładać farbę od tej dolnej granicy, wyciągając ją, tak rozcierając ku górze i wtedy stworzy nam się ładne przejście z naturalnego koloru do fioletowego. Jeżeli nie czujesz się dobry właśnie w wykonywaniu ombre, warto pofalować włosy, ponieważ wtedy te przejścia będą jeszcze bardziej naturalne. Możesz również przeczesać jakąś szczotką, grzebieniem, wtedy też się nam to ładnie połączy, ale uważaj, ponieważ przeczesując, na szczotce głównie zostanie ten kolor, który jest na samym dole i przeczesując drugi raz możesz ubrudzić naturalny kolor włosów, właśnie w tym przypadku na przykład na czerwono. To już nie będzie zbyt estetycznie wyglądać. Tutaj jest po farbowaniu, włosy jeszcze muszą wyschnąć i przyznam, że całkiem nieźle mi to wyszło.
Tak wyglądają po wyschnięciu. Mogą być trochę napuszone, ponieważ przed chwilą je rozczesałam gęstą szczotką, ale i tak uważam, że całkiem nieźle mi to wyszło. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, albo jeżeli macie jeszcze inne metody na idealne ombre. I to by było już wszystko w tym filmiku. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Do zobaczenia, cześć!